Cześć. Pomyślmy o specjaliście medycyny naturalnej, który, no właśnie, zamiast czekać w gabinecie, po prostu przyjeżdża prosto do domu pacjenta. Dziś przyjrzymy się bliżej takiemu, no cóż, dość unikalnemu modelowi usług. Zmienia on trochę zasady gry, więc zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi.
No właśnie, wszystko zaczyna się od tego prostego, ale, no, powiedzmy sobie szczerze, bardzo trafnego pytania. Bo prawda jest taka, że chyba dla większości z nas wizja tych kolejek, tego całego czekania, to jest jeden z największych minusów, kiedy chcemy zadbać o zdrowie. A ten model, o którym mówimy, proponuje coś, no, coś zupełnie innego. Dobrze. Przejdźmy więc do sedna. O co chodzi w tej koncepcji, która, no, stawia tradycyjny schemat na głowie. Zobaczmy, na czym dokładnie polega taka praktyka z dojazdem i dlaczego na pierwszym miejscu stawia właśnie komfort i wygodę. Sama zasada jest, cóż, genialna w swojej prostocie. Zamiast sytuacji, w której to pacjent idzie do gabinetu, mamy coś odwrotnego. To cały gabinet razem ze sprzętem i oczywiście wiedzą specjalisty przyjeżdża do pacjenta. To jest absolutny fundament, na którym zbudowano całą tę praktykę.
No i korzyści z tego płynące są w zasadzie natychmiastowe. Wiadomo, brak kolejek to ogromna oszczędność czasu, no i nerwów. Ale jest tu coś jeszcze, coś chyba nawet ważniejszego, ten komfort psychiczny. Bo konsultacja we własnym bezpiecznym otoczeniu to zupełnie inna bajka. To sprzyja otwartości, buduje zaufanie, a to przecież jest absolutnie kluczowe w każdej, ale to każdej terapii.
Okej, skoro wiemy już, jak to wygląda logistycznie, to wejdźmy w to trochę głębiej. Jak wygląda sama konsultacja? Bo to nie jest jakaś tam szybka, powierzchowna rozmowa. Mówimy tu o starannie zaplanowanym, holistycznym procesie.
Cały ten proces można sobie podzielić na takie trzy główne etapy. Najpierw jest bardzo, ale to bardzo szczegółowy wywiad. Potem specjalista bierze na warsztat istniejące wyniki badań laboratoryjnych, całą dokumentację medyczną i dopiero na tej podstawie powstaje indywidualny plan, na przykład co do suplementacji czy zaleceń żywieniowych.
I właśnie tutaj widać, co to tak naprawdę znaczy podejście holistyczne w praktyce. Ten wywiad nie kończy się na objawach fizycznych. O nie. Analizuje się też historię dolegliwości, relacje w rodzinie, ogólną kondycję emocjonalną. Chodzi po prostu o to, żeby spojrzeć na człowieka jak na, no, zintegrowaną całość, a nie tylko zbiór oddzielnych symptomów.
Dobrze, a teraz przejdźmy do konkretów. Jakie narzędzia i usługi są oferowane w ramach takiej mobilnej praktyki? Zobaczmy, z jakich technologii i metod korzysta tutaj specjalista.
W zasadzie całą ofertę można podzielić na dwie kategorie – diagnostykę i terapię. Jeśli chodzi o diagnostykę, to w użyciu są całkiem nowoczesne urządzenia, na przykład analizator kwantowy i dwa rodzaje biorezonansu. Ich celem jest, powiedzmy, ocena stanu energetycznego organizmu. A jako uzupełnienie tego wszystkiego pojawia się też coś bardzo tradycyjnego i sprawdzonego, czyli terapia w postaci stawiania chińskich baniek ogniowych.
Ale wiecie, każda taka praktyka to coś więcej niż tylko sprzęt i narzędzia. Musi za tym stać jakaś filozofia. No i okazuje się, że tutaj nie chodzi tylko o leczenie objawów, a o coś znacznie, znacznie głębszego. Przyjrzyjmy się więc zasadom, które są napędem dla całego tego podejścia.
Kluczowym słowem jest tutaj homeostaza. Co to takiego? To w gruncie rzeczy dążenie do tego, żeby przywrócić organizmowi jego naturalną, wewnętrzną równowagę. Cała ta filozofia opiera się na przekonaniu, że zdrowie i dobre samopoczucie biorą się właśnie z utrzymania tego idealnie zbalansowanego stanu.
I to wszystko przekłada się na trzy konkretne cele. Po pierwsze, nie skupiać się na objawie, tylko szukać jego prawdziwego źródła. Po drugie, nie walczyć z organizmem, a raczej wspierać jego naturalne zdolności do samonaprawy. I wreszcie po trzecie, promować taki styl życia, który buduje zdrowie na lata, a nie jest tylko chwilowym rozwiązaniem.
Pytanie brzmi, skąd czerpana jest wiedza, żeby te cele realizować? Okazuje się, że to takie podejście, które łączy w sobie wiele różnych dziedzin. Mamy tu więc naturopatię, czyli leczenie oparte na naturalnych metodach. Jest też nowoczesna wiedza o dietetyce i suplementacji. Do tego dochodzi mądrość płynąca z tradycyjnej medycyny ludowej, no i na koniec techniki terapii manualnych. Taki kompleksowy zestaw.
A teraz uwaga, przechodzimy do czegoś niezwykle, ale to niezwykle istotnego. Materiał źródłowy, na którym się opieramy, bardzo wyraźnie podkreśla jedno kluczowe zastrzeżenie i naprawdę trzeba potraktować je z pełną powagą.
I to jest ta najważniejsza zasada, którą podkreśla twórca tej praktyki. Cytuję. Konsultacja i badanie biorezonansem nie zastępuje wizyty lekarskiej i nie jest poradą medyczną. Mówiąc prościej, te usługi to nie jest to samo co wizyta u lekarza. To nie jest porada medyczna i absolutnie nie można tego traktować jako alternatywy dla konsultacji z lekarzem. To jest fundamentalne, kluczowe rozróżnienie.
I na koniec zostaje nam takie otwarte pytanie do przemyślenia. Patrząc na ten model działania, naprawdę warto się zastanowić, co dla każdego z nas oznacza to prawdziwie całościowe spojrzenie na zdrowie. Czy to jest po prostu brak choroby, a może coś znacznie, znacznie więcej? Dzięki za wspólnie spędzony czas.